Siemanko!
Siemanko! Witamy Was w najnowszym odcinku na Ovation T V. Jak widzicie, mamy nowe studio. Za nami są drzewka tropikalne, a oznacza to jedno, że w tym odcinku przenosimy się do Suntago Park of Poland, największego w Polsce i nawet w Europie krytego aquaparku.
Już w najbliższy czwartek specjalnie dla Was wybieramy się do Wręczy koło Mszczonowa na wielkie otwarcie właśnie tego obiektu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Klikajcie w ten dzwoneczek, który widzicie obok tego czerwonego przycisku, żeby być na bieżąco z naszymi filmami, a także zostawcie komentarze pod naszym filmem. Zapraszamy do oglądania!
Zapraszamy do oglądania. Z racji tego, że temat Suntago Park of Poland jest bardzo rozległy, podzieliliśmy nasze vlogi na trzy części. Pierwszym pokażemy Wam mniej więcej, jakie są atrakcje wewnątrz, a w drugim przetestujemy najpierw strefę Jamango razem z zjeżdżalniami, a następnie pójdziemy do strefy relaksu, to będzie już w kolejnym odcinku. Razem ze strefą relaksu pokażemy Wam również saunarium, aczkolwiek nie obiecuję Wam, że zobaczycie jakieś filmy z zewnątrz, z tego co czytaliśmy na różnych forach oraz na stronie internetowej Park of Poland. Tam niestety jest zakaz nagrywania.
Plany wybudowania Park of Poland pojawiły się już w dwa tysiące jedenastym roku. Zapowiedziano wtedy, że budowa ruszy w dwa tysiące trzynastym. Od tego czasu kilkakrotnie rozpoczęcie budowy przekładano. Ostatecznie pierwsze żurawie na placu budowy pojawiły się w dwa tysiące siedemnastym roku. Otwarcie parku zaplanowano na dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego.
dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego. I właśnie w ten dzień specjalnie dla Was o godzinie dziesiątej będziemy pod bramami Park of Poland.
Położenie wodnego świata nie jest przypadkowe. Wręcza koło Mszczonowa leży pomiędzy autostradą A dwa i drogą szybkiego ruchu S osiem, zaledwie pięćdziesiąt pięć kilometrów od Warszawy i sto kilometrów od Łodzi.
Ze Śląska, jak wybudują autostradę A jeden, dotrzemy tam zaledwie dwie i pół godziny. Teraz kilka słów o cenach w parku. Sprawdziliśmy na stronie internetowej, kupiliśmy już nasze bilety właśnie przez internet i naprawdę, naprawdę powiem Wam szczerze, nie jest drogo.
Dzień poprzedni strefa Jamango kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast w weekendy sto dziewięć. I przejście do każdej kolejnej strefy kosztuje piętnaście złotych, więc odpowiednio Jamango plus Relax to koszt stu czternastu lub stu dwudziestu czterech złotych, a wejście do wszystkich trzech stref razem z saunarium to sto dwadzieścia dziewięć złotych w dzień poprzedni lub sto trzydzieści dziewięć w weekend. Oczywiście gospodarze oferują szereg zniżek dla dzieci do szesnastego roku życia, dla seniorów niepełnosprawnych, a nawet dla kobiet w ciąży.
Dzieci do trzeciego roku życia kosztują tylko złotóweczkę, co oznacza, że nasza Iga, e, przyniosła nam spore oszczędności. E, my za naszą trójkę zapłaciliśmy dwieście czterdzieści cztery złote za cały dzień, e, więc jak na takie, e, atrakcje nie jest to wygórowana cena.
Tak, zastanowić się dwieście czterdzieści cztery złote z tego względu, że jeden bilet będzie kupiony, e, tylko do strefy saun, dlatego że na pewno z Igą nie będziemy tam się do tego środowiska niezbyt przyjemnego dla niemowlaków pakować. Jak wyjdziemy już z szatni, przed naszymi oczami, e, pojawi się szereg wielkich, pięknych basenów z ciepłą termalną wodą o temperaturze trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. Pierwszą strefę, którą będziemy eksplorować, czyli Jamango, mogą odwiedzić osoby w każdej grupie wiekowej. Znajduje się tutaj dwa tysiące metrów kwadratowych basenów oraz trzy przecinek dwa kilometra zjeżdżalni. W Jamango znajduje się prawdziwa dżungla, czyli trzysta palm oraz cztery tysiące leżaków, na których będziemy mogli odpocząć. <laughs> Zacznijmy teraz omawiać wszystkie baseny, jakie znajdują się w Jamango. Pierwszym basenem, który dla Was przedstawimy, jest Bubbling Spring.
Jest to basen z ciepłą wodą do trzydziestu dwóch stopni i przyjemnymi bąbelkami. Wymarzone miejsce dzieci na wodne harce.
Następny jest wielki basen ze sztuczną falą o powierzchni osiemset czterdzieści pięć metrów kwadratowych.
Dzięki różnej sile i prędkości fal, za każdym razem możesz liczyć na inne doznania.
Będzie również można zanurzyć się w zewnętrznym i wewnętrznym basenie termalnym oraz orzeźwić się tam zimnymi drinkami. W basenach termalnych będziemy mogli odpocząć w jacuzzi, zająć łóżko z hydromasażem lub popływać z nurtem dzikiej rzeki, który odpręży nasze ciała. W Suntago Park of Poland będziemy mogli również spróbować naszych sił na desce surfingowej na basenie Surf Air Aqua Wave.
I na koniec jeden z najciekawszych basenów, mianowicie nurt rzeczny. To unikatowy basen o długości czterystu dwudziestu siedmiu metrów.
Baseny w strefie Jamango mamy już za sobą, więc przechodzimy do drugiej części tej strefy, czyli do zjeżdżalni. W Suntago Park of Poland znajdują się aż trzydzieści dwie zjeżdżalnie i pokrótce omówimy Wam najważniejsze z nich. Pierwszą z nich jest Neon Torpedo,
Startuj z wysokości ponad dziewiętnastu metrów i pędź z zawrotną prędkością niczym torpeda przez ponad dwieście metrów zakrętów i wiraży.
Blue Boa dziewięćdziesiąt pięć,
Niebieski zjazd to idealna propozycja dla każdego fana wodnego ślizgu. Startuj z wysokości prawie dwunastu metrów i suń w dół, zaliczając po drodze kilka ostrych wiraży.
Tigers Race.
Dwa równoległe tory i aż dwieście pięćdziesiąt metrów frajdy. Ścigajcie się na pojedynczych pontonach lub płyńcie razem na dwuosobowym.
Ojej.
Kochani, przepraszamy Was za to cięcie. Mamy tutaj nowego prezentera, który dołącza do nas do tego odcinka. Jest Iga i jedziemy dalej z tematem. Następną zjeżdżalnię, którą chcemy Wam zaprezentować, jest Jungle Eclipse.
Odważysz się na zjazd najdłuższą krytą zjeżdżalnią w Europie? trzysta dwadzieścia metrów. To tak jakby sunąć z, z wysokości wieży Eiffla.
Mad Crocodile.
Nie daj się krokodylowi, trzymaj się mocno i ciesz szaloną przejażdżką. Emocje gwarantowane.
Rainbow Race.
Tęczowe szaleństwo dla ośmiu osób jednocześnie. Zbierz ekipę i startujcie w wyścigu. Kto będzie pierwszy na dole?
Ja czy Iga? Przekonacie się sami. Hunter's Raft Race.
Specjalne tratwy, jedno- i dwuosobowe, wartki nurt i ostre nachylenie zjeżdżalni to gwarancja niezapomnianych wrażeń.
Pirates Playground.
Ten wodny plac zabaw to marzenie każdego małego pirata. Rozbudowany system zjeżdżalni i przeszkód to nieskończone możliwości wodnych harców.
Mad Octopus by Pepsi.
Daj się oplątać mackom ośmiornicy oraz poczuj prawdziwą prędkość i adrenalinę podczas ponad dwustusześćdziesięciometrowego ślizgu.
Pink Serpent.
Pozornie łagodna przejażdżka, ale emocji nie zabraknie. Suń przez różową krainę sto metrów prosto do basenu.
Shark Ball.
Płyń rwącym nurtem prosto w sam środek wodnego lejka. Nabierz prędkości i wpadnij w wir zabawy i wrażeń.
Crazy Dive.
Zapadnia w dół, a ty spadasz i nabierasz zawrotnej prędkości przez sto czterdzieści pięć metrów ekstremalnego zjazdu. Odważysz się?
Tam jest naprawdę wysoki poziom adrenaliny. Raczej z kamerą tam nie wejdę. Unicorn Cloud.
Łagodny zjazd z wysokości sześciu metrów to atrakcja idealna dla najmłodszych fanów wodnej zabawy. sześć metrów to wydaje mi się, że i tak za dużo dla Igi.
Przetestujemy Iga, nie?
No chyba że z tatusiem.
Następna zjeżdżalnia to Green Mamba.
Długa, kręta i jadowita. Zielona mamba oplecie cię mocą doznań już od pierwszego metra zjazdu, a przed tobą prawie trzysta metrów i start z ponad dwudziestu metrów wysokości.
Jaw Drop.
Szukasz ekstremalnych przeżyć? To jest to! pięćdziesiąt pięć metrów niemal pionowego zjazdu. Szczęka opadnie ci z wrażenia.
Uuu, już się boimy, Iga, nie?
Gwarantujemy!
Uuu. Black Thunder by Samsung.
Nie straszna ci prędkość i ciemność? To zjeżdżalnia dla ciebie.
Jak już pojeździmy na zjeżdżalniach i popływamy we wszystkich basenach, na pewno szybko staniemy się głodni. Więc Jamango wychodzi nam naprzeciw z wieloma ofertami gastronomicznymi. Pierwszą restauracją, jaką tam napotkamy, to będzie Poleczka. Jest to jadłodalnia z tradycyjną polską kuchnią.
Mamy też Pirate Snack Bar z y, drobnymi przekąskami, takimi jak wrapy, hot dogi, yy, zapiekanki i juice bar, czyli możemy tam napić się soku, zjeść jakieś ciastko, napić się kawy, herbaty.
W Jamango znajduje się również włoska kuchnia Vabene. W menu Vabene znajdziemy wiele pysznych pizz oraz makaronów.
Kolejną strefą, jaką dla Was przetestujemy, jest strefa relaksu.
Znajdziemy tam ponad czterysta tropikalnych palm sprowadzonych z Malezji, Kostaryki czy Florydy. Tropikalny ogród o powierzchni dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych.
Niestety strefa ta dostępna jest jedynie dla osób powyżej szesnastego roku życia, więc nie wiemy, czy wpuszczą nas tam z Iguain.
Znajduje się tam też y, ogromny basen, basen o powierzchni osiemset czterdzieści metrów kwadratowych o temperaturze trzydziestu czterech stopni Celsjusza.
W strefie relaksu znajduje się wiele innych basenów. Są też takie, które mają właściwości zdrowotne. Między innymi basen siarkowy.
To idealny wybór dla osób borykających się z problemami reumatoidalnymi i stawowymi. Dobroczynne działanie tej naturalnej wody sprzyja regeneracji i wzmocnieniu odporności.
Jest też basen solankowy o nazwie Dead Sea.
Bogata w minerały woda solankowa wpływa korzystnie na układ krwionośny oraz regeneruje skórę. To także doskonałe miejsce na relaks po pełnym dniu aktywności. W strefie relaksu możemy odpocząć również na łóżkach do hydromasażu, a także w łaźni parowej.
W strefie relaksu znajdziemy również coś na ząb. W Arizona American Steak and Burger zasmakujemy prawdziwej amerykańskiej kuchni, a w Nori Sushi Bar poznamy smaki kuchni japońskiej. Ostatnią strefą, jaką dla Was zwiedzimy, jest saunarium. Jest tam ponad dziesięć tematycznych saun, wykończonych naprawdę w świetnym stylu. Z tym, że tak jak mówiliśmy wcześniej, nie wiem, czy nas wpuszczą tam po prostu z kamerą, więc nie wiem, czy w tych kolejnych vlogach będzie też film z tego saunarium. Aczkolwiek pokrótce omówimy Wam wszystkie atrakcje, jakie znajdują się w saunarium oraz wszystkie sauny tematyczne. Valhalla!
Klasyczna drewniana sauna z wystrojem, który przeniesie Cię do świata wikingów. Hartuj ciało, a dzięki aromaterapii relaksuj umysł.
Koreańska sala wypoczynku.
Wypoczywania w koreańskim stylu to miejsce, w którym oddasz się głębokiemu odpoczynkowi. Aromaterapia i kojąca muzyka wyciszą emocje i wprowadzą Cię w stan medytacji.
Wioska egipska.
Na wioskę egipską składa się pięć saun dopasowanych do bardzo szerokich oczekiwań gości. Sauna Sahara, sauna Ramzesa, kamienna krypta, sauna Cheopsa, sauna Sfinksa.
Mont Blanc.
Dla zimnolubnych, odważnych lub chcących się zahartować. Nacieranie się naturalnym śniegiem po wyjściu z ciepłej sauny może być przyjemne.
Sauna akwarium.
Ciesz się relaksem w najlepszej postaci. Aromatyczne olejki wzmocnią Twoje ciało, a kojąca muzyka i widok na akwarium uspokoją myśli.
Sauna aromatyczna.
Wyjątkowa sauna inhalacyjna, której wystrój przeniesie Cię na łono polskiego lasu. Odpowiednia temperatura i wysoka wilgotność sprzyjają oczyszczaniu dróg oddechowych, a olejki eteryczne uwalniają od stresu.
Rajska plaża.
Bajeczne Malediwy na wyciągnięcie ręki, sauna o kształcie malediwskiego domku na wodzie i tropikalny wystrój ukoją Twoje zmysły.
W saunarium znajdziemy jeszcze łaźnię turecką oraz grotę solną. Jeżeli uznacie, że jeden dzień to za mało na zwiedzenie tych wszystkich atrakcji, zawsze możecie wynająć sobie bungalow, który znajduje się pod samym parkiem. A teraz już bez zbędnego gadania i ceregieli przeistaczamy się w strój, który zapewni nam najlepsze warunki i komfort do zabawy w Park of Poland Suntago. Iga, przemieniaj się! Łach! O, są dziewczyny gotowe. Także zmykajcie do Suntago Park of Poland. Kasia, Iga, znikajcie, w falach Suntago się bawcie. Za pięć minut otwierają Suntago Park of Poland, a ja tutaj ciągle siedzę w Katowicach. Wiem. Mam tutaj specjalną maskę. Założę ją, wypowiem zaklęcie. Okej.
Tylko co za słowa wypowiedzieć? Hmm. Wiem, to na pewno nie przeniesie do Park of Poland. Chętnie bym pobiegał nago, zabierz mnie do sauny w Santiago!